Po tym jak Juventus, no inaczej tego określić się nie da, każdy mecz w Lidze Mistrzów, postanowiłem zrobić symulację, kto według FIFA wygra Ligę Mistrzów 2022-2023.
Kluski.
Taki mamy rok. No, zobaczymy, kto wygra. Ja pragnę przypomnieć, że dalej goniłem miasto Grudziądz. My mamy tyle osób, oni mają tyle osób. Jeżeli jesteś nowy, to zostaw suba.
Ale frajer, widzowie!
Przechodzimy do symulacji. Jak coś, wszystkie składy są aktualne, serio. Grupy w Lidze Mistrzów też, bo nawet jest Maccabi Haifa w tej grupie nieszczęsnej. Pokażę wam grupy na szybko. Tak, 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 tak i tyle. Dobra, przechodzimy do pierwszego spotkania. Napoli, Rangersi. Składy, jeden, drugi, jeden do jednego. Ej, zaczynamy od szoku. O, i hicior. Barcelona, Bayern. Ostatnio grali te spotkanie i Bayern tutaj wygrał. Zobaczymy, jak będzie w Fifie. Macie skład Bayernu, no i skład Barcelony. No i tutaj już widzicie, że transfery się zgadzają faktycznie. Tutaj inny wynik niż w rzeczywistości, bo 1-1. A wy w ogóle napiszcie, kto waszym zdaniem wygra tegoroczną Ligę Mistrzów. Ajax Liverpool, skład Ajaxu, skład Liverpoolu. Co ten Ajax taki słaby? No nie wiem. 4-0. Porto Atletico. Obydwa składy tak się prezentują. Szybka symulacja. No i Atletico ledwo, ledwo wygrywa. Ej, wyglądasz jak nowy użytkownik Surfsharka. Serio. A tak się składa, że Surfshark jest partnerem dzisiejszego odcinka. Przypadek? No nie. Surfshark to aplikacja VPN, która zapewnia nam bezpieczeństwo i prywatność w internecie, ukrywając wszystko, co robimy w internecie. Surfshark VPN daje nam też możliwość podróżowania po całym świecie jednym kliknięciem. O taki. Co mam na myśli? Po prostu. Macie możliwość oglądania seriali i innych materiałów z zagranicy, które nie są dostępne w Polsce. I też mam dla was dobrą ofertę.
Pokaż mi swoje towary.
Z kodem SkyDoom macie 82% taniej i do tego dostajecie 3 miesiące za darmo. Dodatkowo w Surfsharku nie musicie się martwić o swoje dane, ponieważ aplikacja nie gromadzi ich. Jeżeli uznacie, że to nie dla was, macie dostępną 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy, ale myślę, że za to, że Surfshark gwarantuje wam bezpieczne wysyłanie i odbieranie plików, zabezpiecza was podczas korzystania z aplikacji bankowych, daje wam najlepsze oferty podczas zakupów w internecie, chroni wasze dane, dzięki niemu możecie omijać blokady geograficzne oraz cenzurę rządową i gwarantuje wam wiele, wiele, wiele więcej rzeczy. Więc myślę, że warto zainwestować w Surfsharka, a zawsze możecie się złożyć z kimś na wspólne konto, ponieważ jedna subskrypcja działa na nieograniczonej ilości urządzeń. A przy zakupie pamiętajcie o moim kodzie SkyDoom, macie wtedy 82% taniej, no i dodatkowo 3 miesiące gratis. Opłaca się. Leverkusen Club Bruges. Bra. Jeden skład, drugi skład, bez zaskoczeń chyba. O, ale wynik zaskakujący, bo Klub Bruges wygrywa 3-1. Sporting Marsylia, no tu obstawiam Marsylię. Jeden skład, drugi skład, ja jednak się znam. Frankfurt, Tottenham, jeden skład, drugi. Götze gra w Frankfurcie? Coś mi ominęło. 3-3. Co to za mecz? Kamada przeszedł tam? Czy to inny Kamada? Ten Francuz? Inter, Victoria Pilzno, no zwycięzca znany od początku. Jeden skład, drugi, szybka symulacja. Musiało tak być, jak to powiedziałem. 1-1.
No witam, witam koleżankę.
Salzburg, Dynamo Zagrzeb. Jeden skład, drugi skład. Później już nie pokazuję tych składów, bo bez sensu. Remis, okej, akceptuję to. Manchester City, Sevilla. Jeden skład, drugi. Czemu Haaland nie jest w pierwszym składzie? Czy to bez sensu? To tutaj zrobię zmianę, bo to było bez sensu totalnie, jakby Haaland nie grał. Szybka symulacja. <laughs> Co kurwa? 3-0. Dla Sevilli. Jak to?
Nie wiem.
Dawno nie miałem tak zdegustowanej miny. O co chodzi? Milan-Chelsea. Skład Milanu, skład Chelsea. Chelsea 3-0 wygrywa. What the shit. Benfica kontra Maccabi. Benfica, Maccabi. No i lecimy. Bez zaskoczeń 2-1 dla Benfiki. No i hicior. PSG Juventus. No ja się nie łudzę, że tutaj Juventus wygra, bo nauczyłem się przegrywać. Szybka symulacja. A składy. Kurwa. Wygraliśmy. Jezu. Szkoda, że to tylko FIFA. Borussia, no Kopenhaga. Jeden skład, drugi skład. Szybka symulacja. No i Borussia pewnie wygra. Dokładnie tak. Szachtar Celtic. Jeden skład, drugi skład. No i zespół z Ukrainy wygrywa 3-2. Lipsk, Real Madryt. Skład Real Madryt, skład Lipska. Szybka symulacja. Real spokojnie 1-0. Nic specjalnego. Maccabi Haifa PSG. Dobra, składów już wam nie pokazuję, bo to jest bez sensu. Lecimy. PSG wygrywa. Dynamo Zagrzeb Milan. No Milan wygrywa na spokojnie 3-0. Dobra, największe zaskoczenie póki co tego turnieju, czyli Sevilla, która pokonała Manchester City 3-0. No i Borussia. No kury, wygrali. Co jest z tą Sevillą nie tak? O co chodzi?
Mi się wydaje, że wiesz, to był taki odruch.
Kopenhaga, Manchester City. No i teraz Manchester City zrobi to, co powinien wcześniej. 5-1 wygrał. Lipsk, Szachtar. Bez zaskoczeń 3-1 dla Lipska. Chelsea, Salzburg. Bez zaskoczeń 3-1. Celtic, Real Madryt. Real Madryt na spokojnie pewnie. Dokładnie. No może nie tak na spokojnie, ale i tak wygrali. Czy Vinicius miał hat-tricka? Nie. O, nie mogę na to patrzeć. Juventus, Benfica. Ja nawet nie wiedziałem, że tutaj Draxler gra. Serio. Dopiero na meczu się dowiedziałem. No i szybka symulacja. Nie no, <laughs> pierdolne, ty. Przegrali faktycznie 2-1, jak było naprawdę. Ja pierdolę, jaka jest szansa. Nie spodziewałem się, że nawet na symulacji przegrają. O Boże. Liverpool, Napoli.
Nie tym razem, Fryderyku.
Dobra, szybka symulacja. Liverpool wygrał 3-2. Tottenham, Sporting. O, i remis 2-2. Niespodziewany wynik, bo myślałem, że tutaj Tottenham bez problemu wygra. Jednak nie. Rangersi, Ajax, remis. Marsylia, Frankfurt. Ostatnio Frankfurt ładnie sobie poradził, ale zobaczymy jak teraz. Też ładnie.
Bruges, Porto, to jakaś zmiana. Szybka symulacja. No nie zaskoczyli, Porto wygrywa na spokojnie 4-1. No kurwa, znowu co jest? Atletico z Leverkusen 1-1, ale gdyby João Felix trafił karnego, no to Atletico by wyniosło 3 punkty. Tak, to utrudniają sobie sprawę. No i utrudniają. Ciekawe spotkanie Barcelona-Inter. Można się zastanawiać, kto wygra. Ja i tak obstawię Barcelonę. Myliłem się. Inter wygrywa 2-1. Victoria Pilzno, Bayern Monachium. Ostatnio Victoria Pilzno zaskoczyła, miała remis. Tutaj wątpię. O kurwica. Jak to? Victoria Pilzno wygrywa 2-1. Borussia z Manchesterem City. Dwa zespoły, które przegrały z Sevillą, a teraz zobaczymy, no któryś musi wyjść zwycięsko. Manchester City 2-0. Celtic Lipsk remis. A to dziwne w sumie. Jeszcze przy posiadaniu piłki Celticu to w ogóle dziwne. Największe zaskoczenie, albo drugie największe zaskoczenie, Sevilla gra teraz z Kopenhagą, więc no wypadało mieć 3 punkty jak tam, no mierzyli wszystkich. No wygrali Real Madryt, Szachtar. To jest topowe spotkanie i zawsze w tych spotkaniach co roku coś się dzieje, bo oni grają praktycznie co roku i Szachtar bardzo często wyrywa te punkty. Tym razem tak nie było. No nie poszło Szachtarowi. Salzburg, Milan to chyba najnudniejsza grupa, serio. O, 1-1, nieźle. Dynamo Zagrzeb, Chelsea. Chelsea wygrywa na spokojnie 3-0. Benfica, PSG. No myślę, że tutaj PSG wygra, bo tam z Juventusem to jakieś nieporozumienie. 1-1. Co proszę? Ty, PSG ma 2 punkty dopiero. Nie no, 4 jednak. Ale Juventus teraz musi sobie poradzić z Maccabi Haifa. To nie jest łatwe. Bo jednak było łatwe. 5-1. To ja w szoku, tak szczerze mówiąc. Tutaj ciekawa <laughs> sytuacja. Teraz Inter z Bayernem. Szybka symulacja. Inter wygrywa. Ty Bayern mega słabo jak. Mecz klubu Bruges z Atletico. Aha. No i tutaj nic ciekawego. 1-0 dla Atletico. Bo Alanki nie trafił karnego. O Boże. Rangersi i Liverpool. Bez zaskoczeń 4-0. Salah najlepszym strzelcem obecnie. Napoli Ajax. Ale myślę, że tutaj Napoli. Miałem rację. 3-2. Leverkusen i Porto. O, Leverkusen wygrywa, o dziwo. Myślałem, że tutaj sobie nie poradzą. Serio. Victoria Pilzno, Barcelona. No składy się różnią poziomem. No, widzowie, ja naprawdę nie oszukuję. 1-1. O co z nimi chodzi?
Nie interesuj, bo kociej mordy dostaniesz.
Sporting Frankfurt, no i Sporting wygrywa. Ja nie wiedziałem, że tak to się ułożyło. Patrzcie na tą grupę, to powinno być na odwrót. No i Marsylia gra teraz z Tottenhamem. Szybka symulacja. No Tottenham wygrywa. Czwartą kolejkę zaczynamy i już będę wam pokazywał trochę tabelę. Tak się prezentuje grupa, nie mam pojęcia jaka, ale tak się prezentuje. No i mecz Porto z Leverkusen. Wtedy Porto, a nie pamiętam nawet. A, przegrało. I teraz też przegrało. Znowu Tottenham, Marsylia. No i teraz mamy remis. Tutaj raczej sprawa oczywista, no Napoli słabo sobie dosyć radzi, ale myślę, że i tak wyjdą z tej grupy. No i Ajax Napoli. No remis. Utrudniają sobie to tylko jak się da. No i może być ciężko jednak, żeby wyjść. Liverpool Rangersi. No remis. Atletico Klub Bruges. No Klub Bruges też ma szansę wyjść, ale muszą wygrać. No nie wygrali ani trochę. No i to moja ulubiona grupa, bo tu się odpierdala. Wiadomo, są jeszcze 3 spotkania, więc to może się przewrócić na odwrót. No ale Victoria Pilzno jakby raz wygrała z kimś, to mają szansę wyjść. Proszę, żeby to się wydarzyło. No i teraz mecz Bayernu Monachium z Interem.
Kurde, bardzo źle, bardzo źle, bo to nie pomaga nikomu.
Aha.
I Lukaku nie trafił karnego. Kurde, co za śledź. No i proszę. Barcelona, Victoria Pilzno. Błagam. Chociaż remis dla chorego, żeby był zdrowy.
Ty wiesz, że przegiąłeś, nie?
Za ten żart. Eintracht Frankfurt Sporting. No i Sporting wygrywa, co ciekawe. O, moja grupa. I teraz mecz PSG z Benficą. Szybka symulacja. Co jest z nimi? 1-0 Benfica wygrywa. Czemu ta Benfica jest taka mocna? Tutaj grupa nudziarzy, bo tutaj nic ciekawego się nie wydarzy raczej. Real Madryt, Szachtar 1-0. Ja się drapię po nodze. Juventus, Maccabi Haifa. No błagam, żeby drugi mecz też wygrali. O Jezu. Wygrali 1-0. Ledwo. Tu ciekawa sytuacja w ogóle. No Sevilla, wystarczy im remis. A tu coś się wydarzyło. A teraz grają z Kopenhagą. Ten remis powinni mieć na 100%, a pewnie wygrają. Dokładnie tak. No i tutaj walka o drugie miejsce. No i jednak Manchester City ma większe szanse. Dokładnie tak. Oj. No, że Borussia nie wyjdzie z grupy, to zaskoczenie, bo Sevilla no nie zapowiadała się na to, żeby wyszła. Lipsk Celtic. No i Lipsk wygrywa. Grupa, w której jest mega zmuła i nic się nie dzieje za bardzo. Chelsea, Dynamo Zagrzeb. O! Jednak coś się dzieje, bo Dynamo Zagrzeb wygrało. No i Milan ma szansę nie wyjść z grupy. Trochę się pozmieniało. A teraz gra z Salzburgiem. Ale wygrali, no to raczej wyjdą jednak. Maccabi Haifa, Benfica, no to zwycięzca znany przed meczem. No dokładnie. No i jestem ciekaw, czy to powtórzą, bo Sevilla gra z Manchesterem City. Jak znowu wygrają 3-0, to Sevilla jest na jakiś proszkę. Szybka symulacja. No nie powtórzyli, tym razem Manchester City wygrał, ale 1-0, skromnie. No i mecz o wyjście z grupy tak naprawdę, bo Juventus gra z PSG. Jak Juventus wygra, to już wychodzi na 100%, a PSG nie. Szybka symulacja i błagam, jeden punkt chociaż. Jest! Wybłagany. 1-1. PSG nie wychodzi na 100%? No w sumie ta grupa już się rozstrzygła. No bez kitu. I ta też. Kopenhaga, Borussia. 1-1. Tutaj sytuacja niewiadoma. Dynamo Zagrzeb gra teraz z Salzburgiem. No i Dynamo Zagrzeb wygrywa. Dobrze, bo nawiąże walkę o wyjście z Milanem. A tak jakby nie wygrali, to nie. Chelsea Milan. No jak Milan wygra, to już wyjdą na 100%. 1-1. Uratowali się trochę. No tu nie wiem, czy coś się wydarzy w sumie. Celtic z Szachtarem. No jak remis, to tym bardziej teraz nic się nie wydarzy. Walka o nic. Lipsk z Realem Madryt. Real Madryt wygrywa. Męczyli się mocno, ale męczyli się i wygrali. Niezła wypowiedź. O, najlepsza grupa. Patrzcie, co tu się dzieje. Barcelona, Bayern. Jak będzie tu remis, chyba najlepiej dla Wiktorii. Tak mi się wydaje. Bayern wygrywa. Nie wiem, czy to dobrze dla Pilzna. No ale zobaczymy zaraz. Jednak nie zobaczymy, bo najpierw mecz Marsylii ze Sportingiem. Tutaj, no sytuacja też nie wiadomo w sumie. Szybka symulacja. No już wiadomo, że Sporting wyjdzie, a Marsylia nie, bo tutaj Sporting wygrał 3-1. Tu walka dalej o drugie miejsce, Rangersi Napoli. No i sobie Napoli zagwarantowało chyba wyjście z grupy w tym momencie. Liverpool Ajax wygrali. Tutaj dalej walka o drugie miejsce, jakby nie patrzeć. Klub Bruges z Leverkusen, okej. No i remis. Dla klubu Bruges mało to dało, ale dla... Kto tam jeszcze był w grupie? Ale dla Porto może coś to dać. Może, ale nie musi. No ale muszą wygrać teraz z Atletico, więc ciężko. No nie wygrali. O, mamy to. Victoria Pilzno Inter. No Victoria Pilzno spadła na ostatnie miejsce.
Ale i tak mają szansę wyjść. Pokonajcie ten Inter. Kurde! No to Wiktoria Pilzno bez szans już. Tutaj dalej jakaś walka. Tottenham, Frankfurt, kontuzja. No i chyba Tottenham sobie zapewni wyjście z grupy, bo tutaj wygrywają 3-1. Ten Kamada jak strzela, jak pa, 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 pa. Ostatnia kolejka już, w końcu. Tutaj no nic się nie zmieni. Szybka symulacja. Remis. Napoli Liverpool. Liverpool wygrał. Porto Klub Bruges. Tu też nic się nie zmieni. Porto wygrywa. Wow, mega ciekawe. Leverkusen, Atletico. No tutaj nie ma co mówić, no Atletico po prostu, no faworyt tej grupy. 4-1. No dalej walka o te trzecie miejsce, bo Inter już wyszedł na 100%. No ale Victoria Pilzno musi wygrać z Bayernem. Tutaj problemy. Czy to Bayernem problemy? Kurwa, chyba nie. No to przejebano. Kurde, 2-1. Taka wielka nadzieja w tej Victorii Pilzno. No ale już Barcelona na pewno nie wyjdzie, więc i tak zaskoczenie, że oni nie wyszli. Drugi rok z rzędu można powiedzieć. Inter Barcelona, taki mecz o nic. No i tu Barcelona wygrała, więc gdyby wcześniej lepiej grali, no to by pewnie wyszli. No ale niestety. Eintracht Frankfurt, Marsylia, walka o trzecie miejsce, no i remis. Więc nie wiem, kto ma trzecie miejsce. No i walka o pierwsze miejsce, Sporting, Tottenham, pewnie Tottenham. Dokładnie tak. I to jak? Højbjerg z hat-trickiem? Jednak nie. Walka o drugie miejsce i to Milanu z Dynamo Zagrzeb. To jest walka pomiędzy nimi. No fajnie, żeby Dynamo Zagrzeb wyszło, bo to nieoczywisty zespół. Szybka symulacja. O Boże, 4-0 wygrali. Nieważne, jednak bez zaskoczeń. Mecz oni, Salzburg, Chelsea. O, Salzburg wygrał. No to mecz był o coś, bo chyba Milan wskoczył teraz na pierwsze miejsce. Ale nie jestem pewien w sumie. A może i nie wszedł? Nie, nic tu się nie wydarzy. Real Madrid, Celtic. Nuda. Shakhtar Lipsk. Nie, Shakhtar ma szansę wyjść, ale musi wygrać.
Dziękuję, ja nie skorzystam.
Remis, ale jakie meczycho, 3-3. O Jezu. No tutaj walka już też o nic. No Manchester City, Kopenhaga. A tutaj Manchester City bez problemu sobie poradził 4-0 z Kopenhagą. No i teraz Sevilla musi wygrać, żeby wyprzedzić Manchester City. Grają z Borussią. No i Sevilla wygrała i w sumie teraz liczy się tylko bilans bramkowy raczej. Nie, mecze bezpośrednie? Nie wiem. No i ostatnia grupa, chyba. PSG gra z Maccabi Haifa. PSG jeszcze ma szansę się ośmieszyć. No chyba nie jest to ośmieszenie, bo remis. No i Benfica, Juventus, walka o w sumie pierwsze miejsce. Nie wierzę w taki scenariusz. Juventus wygrał. Ciekawe. Przechodzenie do kolejnego meczu, ale jakoś długo mieli. A, bo grupy się zakończyły, tak? Możliwe. To zobaczmy na początku, kto wyszedł. Albo w sumie po co? Albo zobaczmy. Tak wyglądała grupa A, tak B, tak C, tak D, tak E, tak F, tak G, Sevilla na pierwszym. Okej. Tak H, Juventus na pierwszym. Niemożliwe to jest. No i w 1/8 mamy takie pary jak Manchester City zagra z Milanem, Bayern z Juventusem, Sporting z Atletico, Leverkusen z Liverpoolem, przechodzimy dalej, Benfica z Tottenhamem, Chelsea z Interem, Napoli z Real Madrid i Lipsk z Sevillą. No wydaje mi się, że tu są w tych meczach znaczni faworyci, ale może ktoś fajnie zaskoczy. Przechodzimy do meczy, a nie wiem, czy nie pójdę do łazienki.
Pierwszy mecz Manchester City i Milan. Szybka symulacja. No tutaj obstawiam Manchester City. Remis 2-2. Foden, Messias Junior, Rodrigo, no i Messias. Przed łazienką Bayern Monachium, Juventus 1-1. Widać, że to FIFA. Sporting Atletico. Dalej nie poszedłem do łazienki. Tutaj ktoś poszedł. Sporting wygrał. Ej! Pierwsze zaskoczenie. Wiadomo, że to jest dwumecz, ale może być ciekawie. Dobra, pójdę do tej łazienki, bo nie, serio ciężko. Jestem. Fajnie było. Leverkusen, Liverpool. Może. Leverkusen zaskoczy. Remis to w sumie zaskoczenie, jak dla mnie. Benfica, Tottenham, szybka symulacja. Remis, Chelsea, Inter. Ciągle remis, cały czas. Kante i Mkhitaryan. Napoli, Real Madryt. Jak będzie znowu remis, to jakiś żart. No wygrali, znaczy Real Madryt, Modric i Benzema. No i tutaj ciekawy pojedynek, bo Lipsk z Sevillą. No ja stawiam na Sevillę, bo serio, zaskoczyła mocno. I trzymam kciuki za Sevillę. Dokładnie, udało się. Gomez, Alex Telles. Alex Telles tu gra?
No co?
Okej. I Nkunku. I Orban z czerwoną kartką od 16 minuty. To chyba nie było tak ciężko wygrać. Atletico Sporting. O Boże, no ile można. A to było już. Wtedy Sporting wygrał 2-1, a teraz też 2-1. No Sporting przechodzi dalej. Co jest? Mamy pierwszy zespół w ćwierćfinale. No ja w szoku. Liverpool Leverkusen. Wtedy remis, ale teraz Liverpool grał u siebie. Też 1-1 i mieliśmy karne. Przeczytam wam. Salah trafił, Aranguiz trafił, Thiago trafił, Tapsoba nie trafił znaczy. Diogo Jota trafił, Schick trafił, Luis Diaz trafił, Andrich trafił, Artur nie trafił, kto by się spodziewał. Firtz trafił, Keita trafił i Bellarabi nie trafił. No i to Liverpool przechodzi dalej, ledwo, ledwo. No serio, za każdym razem to będzie teraz się pokazywać? Przecież ja wiem, jakie są wyniki. Milan Manchester City, no wtedy było 2-2. W sumie Milan grał u siebie, to może być zaskoczenie. Jednak nie, 4-1 dla Manchesteru City. No cóż, Juventus Bayern, tam był remis, tak, 1-1. Juventus grał u siebie, może się uda. Kurde, nie udało się. Mane, Di Maria, Mane. Real Madryt Napoli, tutaj Real Madryt wygrał 2-0. No Napoli ma naprawdę ciężkie zadanie. No nie poradzili sobie 1-1, Hazard i Di Lorenzo. Sevilla, Lipsk. No wtedy pozytywny wynik dla Sewilli, żeby to tak zostało. Tak, kurde, o co chodzi? 3-0. Nie wiem, o co chodzi z nimi, ale no wow.
Coś nieco po trawie.
Tottenham, Benfica. Tutaj liczę na Benfikę. Fajnie, żeby były dwa portugalskie zespoły w ćwierćfinale. Aj! Tottenham wygrywa 3-1. Szkoda. No i ostatnie spotkanie w 1/8, czyli Inter-Chelsea. Nie wiem, jaki był wynik wcześniej. 1-1. Wszystko może się zdarzyć, ale obstawiam Inter. Źle. Chelsea 3-1 wygrywa, więc na to wychodzi, że już żadnego włoskiego klubu nie ma. Przykrość i żal. Ćwierćfinał. Real zagra z Tottenhamem, Sevilla z Chelsea, Liverpool z Bayernem Monachium i Sporting z Manchesterem City. Raczej Sevilla i Sporting pożegnają się już z tym turniejem, ale może coś się wydarzy. Mecz Tottenham, Real Madryt, szybka symulacja.
No i zobaczmy, kto zwycięży. Real Madryt bez zaskoczeń. Sevilla Chelsea. No liczę na tą Sevillę, bo serio, ładnie sobie radzą od początku tego turnieju. 3-1 dla Chelsea. Mount, Rakitic, Ziyech, no i Sterling. Liverpool Bayern. To w sumie najciekawsze spotkanie. No i myślę, że tutaj, kurde, nie wiem. 2-1 dla Liverpoolu. Diogo Jota, Salah, no i Gnabry. Kurde, wiecie, co chciałem powiedzieć? Czemu Lewandowski nie strzela? Zapomniałem. No i Salah na pierwszym miejscu. Sporting Manchester City. Co jest? To się dzieje. Sporting wygrywa 2-1. Mahrez, Mateus R. Nie wiem, kto to. No i Pedro G. Hej, 2-1. Żeby teraz zremisowali drugi mecz, to oni przychodzą dalej. Bayern, Monachium, Liverpool. Wtedy 2-1 dla Liverpoolu, a teraz będzie 3-1 dla Liverpoolu. Choupo-Moting, Luis Diaz, Luis Diaz i Salah. No Salah jest 10. bramką w Lidze Mistrzów, no to on raczej będzie królem strzelców. No i mamy najciekawsze spotkanie dla mnie. Manchester City Sporting. Wtedy 2-1. Oby Manchester City się nie nie powiem jak. Wydarzyło się najgorsze. Manchester City się wkurwił. Miałem taką nadzieję, że będziemy mieli fajne zaskoczenie. Niestety. Tottenham Real Madryt. Wtedy było 2-0. No Tottenham musi odrobić, będzie ciężko, ale może jakimś cudem. No nie. 1-1. Benzema i Harry Kane. No i ostatni mecz w ćwierćfinale, tylko się ładuje. Chelsea z Sevillą. Wtedy 3-1 dla Chelsea. No nie widzę tutaj żadnych zaskoczeń. 2-0 dla Chelsea. Sterling, no i Sterling. Sterling też dużo strzela. O, Sterling na 8. miejscu. Jeszcze ma szansę tutaj na pierwsze. Dobra, półfinały wyglądają w następujący sposób. Real Madryt z Chelsea, Manchester City z Liverpoolem. No chciałbym, żeby Manchester City wygrał. The Reds, obywatele, jeden skład, drugi skład, szybka symulacja, no i obstawiam tutaj Manchester City. Dokładnie. I to ładna przewaga. 2-0, Mahrez, Grealish. I teraz Real Madryt z Chelsea, Chelsea, Real Madryt. No nie chciałbym, żeby Real Madryt po raz kolejny wygrał, bo to już zmuła. Dobrze, Chelsea wygrywa 2-0, Sterling, Jorginho. Czyli bardzo duża szansa jest na to, że będzie finał Manchester City, Chelsea. To bardzo dużo. Chelsea, Real Madryt, szybka symulacja. Ej, myślałem, że Real Madryt powalczy, a tutaj 1-0 dla Chelsea. Hazard jeszcze nie trafił karnego. Niesamowite. Ziyech trafił. No i teraz Manchester City, Liverpool. Wtedy 2-0. Okej. 3-0 dla Liverpoolu. Liverpool nadrobił i to oni zagrają w wielkim finale. Szkoda. Kto teraz nie wygra, to nie jest jakieś zaskoczenie żadne. Bo Manchester City jakby wygrał po raz pierwszy w historii, to by było takie wow. Dla mnie choć, bo ja lubię takie, wiecie, nowości. No i w finale zagra oczywiście Liverpool-Chelsea. No i przechodzimy do tego ostatniego meczu w dzisiejszym odcinku. Co tu się wydarzy? No nie mam pojęcia. I tu jest walka jeszcze o króla strzelców. Ciekawe. Dobra, przechodzimy. Tak składy się prezentują. Liverpoolu bardzo mocny, no Chelsea tak samo. Zazwyczaj to gospodarz wygrywa finał Ligi Mistrzów. Może tym razem będzie inaczej. Zaczynamy od tego, że Ziyech miał kontuzję, później Luis Diaz strzelił, później Mount strzelił, później Auba strzelił bramkę w 100. minucie. No i tak się zakończyło. Chelsea wygrała Ligę Mistrzów według symulacji FIFA.
Nie chce mi się w to wierzyć. FIFA coś czuję, że nas okłamała. Ogólnie najlepszym strzelcem Ligi Mistrzów został Salah, później Sterling, Griezmann. Najwięcej asyst miał Harry Kane, później Carrasco, Foden, a najwięcej czystych kont miał Ederson, no i Mendy, no i Courtois. Tak się prezentował ten odcinek. Zobaczymy, czy FIFA chociaż w jakimś stopniu dobrze przewidziała tą Ligę Mistrzów. Nie wiem. Możliwe, że to jest ostatni film z tej FIFA, FIFA 22. Później już przechodzimy na nową, świeżą FIFA. <coughs> Aż udusiłem się z wrażenia. W końcu, bo na to czekam, bo już tutaj nie mam co robić, serio. Proponujcie pomysły na kolejną FIFA. Przypominam, żebyście zostawili lajka. Też przypominam, żebyście co zrobili? Zostawili subskrypcję, bo dalej gonimy miasto Grudziądz. Wpadajcie na Instagrama, Facebooka. No i co? Mówię do was SkyDoom, więc na razie, cześć, czołem. Po!